To bardzo ważny dzień dla redakcji Telewizji Leszno. Janusz Skrzypczak, który od sześciuset sześćdziesięciu sześciu odcinków programu Historie tysiąc jeden drobiazgów współpracuje z naszą redakcją, otrzymał odznaczenie Zasłużony dla miasta Leszna. Janusz Skrzypczak urodził się w Poznaniu, ale od lat związany jest z Lesznem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku otworzył komis tysiąc jeden drobiazgów. Teraz prowadzi galerię. To człowiek o ogromnej wiedzy i erudycji, antykwariusz, autor książek, wystaw. Jego szczególną pasją są zegary. Wydał przepiękny album o stu zegarach z własnej kolekcji. Janusz Skrzypczak zbiera cudowne przedmioty, ma ogromną wiedzę na ich temat, pokazuje ich duszę i piękno. Od trzynastu lat współpracuje z naszą redakcją. Ukazało się sześćset sześćdziesiąt sześć odcinków jego programu. Historię tysiąca jeden drobiazgów można oglądać na kanale Janusza Skrzypczaka na YouTube. Dla Telewizji Leszno to wielki honor współpracować z Januszem Skrzypczakiem. Jesteśmy dumni z tego tytułu. Oprócz Janusza Skrzypczaka Rada Miejska Leszna przyznała jeszcze siedem tych zaszczytnych wyróżnień.